Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Synchronizatory manualnej skrzyni biegów zapewniają płynne przejście prędkości, co czyni jazdę przyjemniejsza. Jednak to urządzenie ma złożona konstrukcję i w przypadku uszkodzenia wymaga kosztownej naprawy, dlatego właściciele samochodów powinni zrozumieć, jak działa synchronizator w skrzyni biegów, aby przedłużyć jego działanie. Koncepcja synchronizatora w skrzyni biegów. Synchronizator to węzeł skrzyni biegów, skrzyni biegów, który przenosi moment obrotowy z wału korbowego na koła i rozszerza zakres prędkości samochodu. Jest to element skrzyni biegów montowany we wszystkich samochodach osobowych i ciężarowych. Przeznaczenie główna funkcja synchronizatora jest wyrównywanie prędkości wału pomocniczego i zębnika, co zapewnia bezwstrząsowa zmianę biegów. Pomaga również zmniejszyć stopień zużycia metalowych części, zwiększając żywotność skrzyni biegów. Urządzenie konstrukcyjne. Urządzenie składa się z następujących części piasty sprzęgającej, po której zewnętrznej stronie wbudowane S A suszarki, pierścień blokujący. Sprzęgła ślizgowego do załaczania dwa i trzecim biegu, pierścieni blokujących, blokujących, koła zębate dwa i trzecim biegu z występami stożkowymi. Podstawowym elementem urządzenia jest piasta. Po jej wewnętrznej stronie znajdują się wielowypusty, dzięki którym przylega ona do wału skrzyni biegów i może się na nim swobodnie obracać w różnych kierunkach. Za pomocą zewnętrznych wielowypustów część jest połaczona ze sprzęgłem, które zapewnia mocne połaczenie między wałem a przekładnia. Na zewnętrznej powierzchni piasty znajdują się trzy rowki, w których zintegrowane S A suche ogniwa. Gdy koło zębate jest właczone, wywierają one nacisk na pierścień blokujący i zatrzymują jego ruch. Wewnętrzna powierzchnia części styka się ze stożkowym występem zębnika. Zewnętrzną część posiada wypusty, za pomocą których łaczy i blokuje sprzęgło na etapie synchronizacji. Zasada działania. Gdy dźwignia skrzyni biegów znajduje się w pozycji biegu jałowego, sprzęgła ślizgowe zajmują pozycję środkowa. Po właczeniu biegu S A one przesuwane przez widełki bliżej koł zębatych. W rezultacie suche sprzęgła wchodzą w rowki pierścieni blokujących, zatrzymując ich obrót. Pierścienie zapobiegają osiowemu ruchowi sprzęgła ślizgowego za pomocą połaczenia wielowypustowego.
Jednocześnie S A one dociskane do stożków ciernych. Wynikające z tego siły tarcia przyczyniają się do dopasowania prędkości koł zębatych i wału pomocniczego. Po zakończeniu synchronizacji pierścienie blokujące pod naciskiem wielowypustów sprzęgła obracają się w przeciwnym kierunku, co prowadzi do zwolnienia blokady. Sprzęgło może swobodnie poruszać się do przodu i sztywno łaczy koło zębate z wałem pomocniczym skrzyni biegów. Następuje przeniesienie momentu obrotowego, umożliwiając pojazdowi poruszanie się z wybrana prędkością. Proces dopasowania prędkości i załaczenia biegu następuje w ciągu sekundy, pomimo wykonywania przez mechanizm wielu operacji. Główne typy. Istnieją różne rodzaje synchronizatorów, niektóre wykorzystują pierścienie blokujące, podczas gdy inne wykorzystują sworznie blokujące. Jednostki te różnią się metoda blokowania sprzęgła do momentu dopasowania prędkości katowych wału i zębnika, co znajduje odzwierciedlenie w ich konstrukcji i zasadzie działania. Z pierścieniami blokującymi urządzenia te stosowane S A w skrzyniach biegów samochodów osobowych. Ich mechanizm opiera się na piaście z wewnętrznymi wielowypustami, za pomocą których część jest utrzymywana na wale pomocniczym. Z kołkami blokującymi podstawa konstrukcji takiego urządzenia jest wózek, piasta z mocowaniem kołnierzowym. Za pomocą połaczenia wielowypustowego jest on utrzymywany na wale pomocniczym i porusza się swobodnie wzdłuż niego. Na zewnętrznej powierzchni wózka znajdują się pierścienie zębate do łaczenia z kołami zębatymi. W kołnierzu znajduje się sześć otworów przelotowych, przez trzy z nich przechodzą kołki blokujące, a przez pozostałe trzy okruchy chleba, wycięte zamki. Sworznie sztywno mocują pierścienie stożkowe po bokach piasty. Gdy koło zębate jest właczone, wózek jest przesuwany wzdłuż wału przez widelec. W pewnym momencie pierścień stożkowy styka się z rzebnikiem i obraca się z powodu sił tarcia, napędzając wózek i utrzymując go w rowku kołków blokujących. Gdy prędkości katowe S A dopasowane, bezwładność dąży do zera, w wyniku czego piasta jest wyśrodkowana względem sworzni blokujących i może swobodnie poruszać się po wale. Podczas ruchu sworznie S A ściskane, a część styka się z rzebnikiem. Moment obrotowy z wieńca zębatego jest przenoszony przez wózek na napędzany wał, a następnie na sprzęgło. Możliwe usterki w działaniu synchronizatora skrzyni biegów. Większość usterek synchronizatora skrzyni biegów ma podobne objawy, ale przyczyny awarii mogą być różne. Wielu właścicieli samochodów nie jest zaznajomionych z urządzeniem skrzyni biegów, co jest wykorzystywane przez nieuczciwych mistrzów. Przy obliczaniu kosztów naprawy. Aby uniknąć nieuzasadnionych kosztów, każdy kierowca powinien zapoznać się z głównymi objawami awarii synchronizatora. Podstawowe oznaki, gdy synchronizator jest w dobrym stanie, skrzynia biegów zmienia biegi szybko i płynnie. Nieprawidłowe działanie urządzenia jest sygnalizowane przez nietypowe odgłosy pojawiające się podczas zmiany prędkości, trudne właczenie.
biegu, wymagające dużego wysiłku lub kilku prób, spontaniczne wyłaczenie biegu, przyczyny występowania najczęstszymi przyczynami nieprawidłowego działania urządzenia S A, mechaniczne uszkodzenia części urządzenia, poluzowanie lub zerwanie gwintów różnych połaczeń. Obniżenie poziomu oleju w skrzyni biegów. Zużyciu węzła sprzyja długotrwałe użytkowanie pojazdu, naruszenie zasad użytkowania skrzyni biegów, niska jakość komponentów, niepismienna konserwacja urządzenia. Metody rozwiązywania problemów. Naprawa synchronizatora jest złożonym i czasochłonnym procesem, który jest niemożliwy do wykonania bez użycia specjalnego sprzętu i umiejętności. Właściciel samochodu może samodzielnie sprawdzić synchronizator, próbując ustalić przyczynę usterki. Konieczne jest zdemontowanie skrzyni biegów i sprawdzenie ruchomości sprzęgła, powinno ono swobodnie poruszać się na wale. Jeśli konieczne jest użycie siły fizycznej, należy skontaktować się ze specjalista. Pielęgnacja i obsługa. Nie ma zwyczaju regularnego sprawdzania i naprawiania synchronizatorów. Zaleca się jednak okresowe serwisowanie urządzenia w celu wydłużenia jego żywotności i uniknięcia niepotrzebnych kosztów naprawy lub wymiany. Środki zapobiegawcze, aby synchronizator działał skutecznie, zaleca się przestrzeganie nieagresywnego stylu jazdy, płynne przyspieszanie i hamowanie, skoordynowanie prędkości pojazdu z biegiem w celu zapewnienia optymalnego obciążenia skrzyni biegów, przeprowadzać regularna konserwację urządzenia zgodnie z przepisami technicznymi i wymaganiami producenta, stosować wysokiej jakości oleje przekładniowe. Wcisnać pedał sprzęgła do oporu przed zmiana prędkości, w przeciwnym razie obciążenie maszyny znacznie wzrośnie. Ścisłe przestrzeganie tych zasad znacznie zmniejszy zużycie węzła. Nadmierne obciążenie prowadzi do zmęczenia metalu, uszkodzenia części.